Ile trwa rozmrażanie tej tafli?
Do tygodnia. No, agregat już mam pra praktycznie teraz wyłączony. No już rozmrażanie powoli, powoli następuje. Jutro otworzę okna, no resztę pogoda jak dopisze, to, to szybciej to pójdzie.
Dzisiaj ostatni ślizg na lodowisku. Jak się bawicie? Super!
Bardzo dobrze.
Często przychodzicie na lodowisko świdnickie?
Codziennie.
Lubicie jeździć na łyżwach?
Oczywiście.
Oczywiście.
Kto nie lubi?
A sporty inne zimowe, czy tylko łyżwy?
Narty i łyżwy. Narty i łyżwy.
Czyli serdecznie zachęcacie tutaj wszystkich świdniczan, aby przy, przychodzili jak najczęściej.
Lodowisko jest najlepsze.